Wszystkim, jestem Łowca Piotrek, to jest, yy, jestem aktualnie w ruinach rezydencji, w Ujściu. To są ruiny, które powstały w latach tysiąc sześćset dwadzieścia siedem do tysiąc sześćset czterdzieści cztery. I była to największa rezydencja do czasów powstania, y, Wersalu, największa rezydencja w Europie. Wyposażona są piwnice, w których zazwyczaj były stajnie. Jest tutaj pięć tras, którymi można przejść. Właśnie jest jedna trasa czerwona ekstremalna, gdzie wszystko jest praktycznie bardzo nisko, więc raczej nie będę wam mógł tego pokazać, ponieważ no, no ciężko by mi się tam było przecisnąć, nie powiem. Wyposażona są piwnice, w których zazwyczaj były stajnie. Jest tutaj pięć tras, którymi można przejść. Właśnie jest jedna trasa czerwona ekstremalna, gdzie wszystko jest praktycznie bardzo nisko, więc raczej nie będę wam mógł tego pokazać, ponieważ no, no ciężko by mi się tam było przecisnąć, nie powiem. Oczywiście cała rezydencja jest wyposażona, są piwnice, w których zazwyczaj były stajnie. Jest tutaj pięć tras, którymi można przejść. Właśnie jest jedna trasa czerwona ekstremalna, gdzie wszystko jest praktycznie bardzo nisko, więc raczej nie będę wam mógł tego pokazać, ponieważ no, no ciężko by mi się tam było przecisnąć, nie powiem.